Hej, tu Super Justa. Witam Was w kolejnym odcinku. Ym, Będę Wam pokazywać tutaj y, jakieś moje świąteczne ozdoby, które sama wykonałam i które będą ozdabiać mój pokój podczas y, świąt. Więc pierwszymi takimi ozdobami są bąbki. Y, Do tego potrzebujecie y, kolorowego papieru. Y, Wycinacie z niego kółka, jakiej chcecie wielkości. Mm, Zszywacie później je tej, y, zszywaczami. Y, No i kleicie je na, y, naprzemiennie. Tu jest sklejone i tutaj, i tak samo. Tu i tu, i tak cały czas klejacie naprzemiennie. No i później wychodzi Wam taka bombka. Ja jeszcze tutaj dodałam takie wstążeczki, żeby się trzymały na choince albo gdzieś na meblach. Mm. Następną rzeczą są gwiazdki wykonane z origami. Mm, Ja już zrobiłam taki filmik y, z origami, jak można zrobić te gwiazdki. Y, Jeżeli chcecie się dowiedzieć, y, to wejdźcie na mój kanał i poszukajcie tam takiego filmiku. Y, Na pewno jest. Tam też są jakieś inne ozdoby. Mm, No i te gwiazdki y, przypinam sobie na tablicę korkową i fajny jest wtedy klimat y, tego Bożego Narodzenia. Mm, Kolejną rzeczą jest łańcuch. Jak wiecie, chyba każdy z Was y, robił kiedyś samodzielnie łańcuch. Y, ten łańcuch nie jest zbyt długi. Y, mm, ja ten łańcuch tak wieszam na meblach i przypinam y, taśmą przeźroczystą. Nie, nie pamiętam, jak się nazywa ta taśma jej. <clears throat> I to jest taki łańcuch. On jest y, żółto-fioletowy. E, Ja mam żółte ściany w pokoju i mój pokój jest, mm, można powiedzieć, że też trochę fioletowy, bo mam takie różne rzeczy, drobiazgi, na przykład doniczki fioletowe albo różne jakieś tam inne rzeczy. Mm, Następną rzeczą mm, jest stroik. E, Samodzielnie go wykonałam e, i w sklepie kupiłam takie gałązki. To są sztuczne. Możecie też zrobić z prawdziwych, to wyjdzie bardzo podobnie. I tutaj zrobiłam gwiazdki z makaronu, takie dwie, prezenciki z papieru, gwiazdki, no to przy użyciu takiej taśmy, może Wam zaraz pokażę, taka o taśma. I je tak ozdobiłam, wycięłam je z pudełka po szamponie. I tu jeszcze są jakieś inne gwiazdki z in-, jakiegoś starego stroika i tutaj taka świeczka.
Mm, jeszcze tutaj widzicie takie właśnie białe, y, jakby ala śnieg. Użyłam tego sztucznego śniegu. Taki śnieg kosztuje z pięć złotych, a można nim y, ozdobić na przykład okna albo stroik. Mm, kolejnym tak jakby stroikiem jest y, moja choinka, która troszkę mi się rozwaliła. Tu mam jeszcze czubek tej choinki. Y, niestety, ale coś y, później mi się rozkleiło. No i tak wygląda ta choinka. A tutaj y, jest ona ozdobiona tymi taśmami y, ozdobnymi. I wydaje mi się, że lepiej wygląda niż taka sama zielona choinka. Mm. Kolejną y, rzeczą jest mój największy chyba stroik do tej pory. On jest naprawdę duży, nie wiem, czy się zmieści w kamerze. Tak się prezentuje. Mm. I zrobiłam go z mm, kartek po starej książce. Tu mam taką książkę i to są już wyrwane karteczki. Mm, one właśnie specjalnie są takie pożółkłe, bo wtedy dają lepszy efekt. Mm, była mi jeszcze później potrzebna taśma do sklejenia tych y, kartek w takie rożki. Ja tu mam kilka takie oto rożki. Y, później przyklejałam to wszystko gorącym klejem. Już mi się tu skończył gorący klej. Y, no i dałam ozdoby. Tutaj widzicie jakąś y, bombkę, szyszkę, y, te prezenciki, właśnie gwiazdki. Tu jest jeszcze jakiś okruszek tych y, sztucznych gałązek. Takie mini bąbki, cukierki. Ja tutaj mam cukierki takie właśnie na choinkę. No i to na razie jest wszystko z moich ozdób, o ile się nie mylę. I teraz tak mniej więcej Wam pokażę wszystkie rzeczy, które były mi potrzebne do tych wszystkich ozdób. No to taśma klejąca. Tutaj mam takie wstążeczki. One chyba kosztowały około pięć złotych i możecie je kupić w jakimś papierniczym. Albo ja je nawet kupiłam w markecie. Tu mam jeszcze takie taśmy ozdobne.
I tu jeszcze takie fajne. Też je y, kupiłam w mm, supermarkecie. Kosztowały chyba siedem złotych. Bardzo mi się podobają, są fajne. Y, nie tylko służą mi y, do tego, żeby ozdabiać różne rzeczy takie świąteczne, ale też na przykład y, nawijam je sobie na ołówek. Za chwileczkę Wam pokażę, jak to wygląda. Tutaj mam taki o ołówek i tu jest tą taśmą owinięty, a tutaj jest na czubku takie coś z gumek, lumbenc. I tu właśnie się lepiej trzyma przez to. Ym, następną rzeczą to jest y, pistolet, gorący klej, glue gun, nie wiem jak kto tam co nazywa. Słyszałam takie nazwy, więc Wam podaję. Y, taki pistolet można kupić za piętnaście dwadzieścia złotych. Są chyba też mniejsze, nawet są większe. Y, rozmiarów jest kilka. Y, no i ten, ten akurat jest fajny. Się bardzo podoba. Y, następną rzeczą to są y, rolki y, po papierze toaletowym. Ja tu mam już pomalowane na zielono, bo robiłam choinkę, ale te mi się nie przydały. Takie zwykłe rolki po papierze toaletowym. Następne, następną rzeczą są makarony. Ja mam tu zrobione już jakie, jakieś takie ala gwiazdki z makaronów. I wydaje mi się, że to bardzo ładnie wygląda. Chociaż na stroik wzięłam właśnie te y, według mnie ładniejsze gwiazdki. Y, mam też tutaj klej y, Wikol. Może też być Magic właśnie. Akurat lepiej mi się kleiło tym glutem niż Wikolem, ale y, niedawno mi się skończył już ten Magic. No i musiałam wziąć Wikol. Troszeczkę się przydał do przyklejania mm, tych tutaj mm, pozostałych y, rożków. No bo glut jak mi się skończył, no to już nie mam tych więcej takich. I kolejną rzeczą jest y, taka ala bombka zrobiona z origami. Chociaż y, ona się tak troszeczkę rozwala, ale też mogła iść na ozdobę, jakoś jej nie wzięłam, bo miałam y, inne różne ozdoby, według mnie lepsze. Y, następną rzeczą są y, cukierki lub jakieś inne ozdoby. Tu mam cukierki właśnie takie specjalne, świąteczne, ale też zamiast tych cukierków mogliście na przykład przykleić gwiazdki, prezenciki, tak jak ja własnoręcznie robione. To te prezenciki Sama wycięłam z papieru, tak i je skleiłam. No i to normalnie robicie, jak składacie tą siatkę, na przykład niektórzy może na matematykę musieli coś takiego złożyć. Takie bryły właśnie, jakaś bombka, tutaj mam takie mniejsze też. Ja mam szyszkę i kawałek takich gałązek, więc gałązki sztuczne lub prawdziwe. Kolejną rzeczą jest śnieg w sprayu. Tak, mój śnieg. On tam w środku jest jeszcze, ale jakoś się zacię- zacięło to tutaj do pryskania i nie chce mi pryskać i nie wiem, co się stało. Ale jakoś, jakoś to zrobię, że będzie jeszcze pryskać. Muszę to zrobić. Yy. A, jeszcze tu mam papiery kolorowe. Różnego koloru. Yy, to na pewno Wam się przydadzą do zrobienia różnych ozdób czy innych takich rzeczy. Są bardzo przydatne, tak samo jak klej. Pamiętajcie. Yy, no i jeżeli chcecie zrobić ten stroik, co ja, no to y, książka, najlepiej z pożółkłymi y, stronami. Y, no i pamiętajcie, żeby ta książka nie była aż taka duża jak moja, bo y, ten stroik naprawdę wyszedł strasznie duży, y, ale bardzo mi się podoba. Yy, więc to tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że Wam troszkę pomogłam yy, w zrobieniu tych wszystkich ozdób. Yy, pewnie każdy wie, jak, jak co zrobić tak logicznie. Yy, jeżeli chodzi o te bąbki, to niektórzy mogli nie wiedzieć, jak je zrobić i nadal nie wiedzą, bo to troszeczkę jest trudne do wytłumaczenia, ale na pewno jak wpiszecie na YouTubie bąbki z papieru, takie Wam wyskoczą, więc bez problemu je zrobicie. Jeżeli chodzi też o te gwiazdki z makaronu, też niektórzy mogą nie wiedzieć, jak to zrobić. Musicie mieć taki makaron rurki i przykleić go tutaj tak gorącym klejem po krzyżu, a albo te tutaj o gwiazd, gwiazdki te, które mam na stroiku, to właśnie w inny sposób. Tak o. Yy, więc wydaje mi się, że nie ma dość wielkiej filozofii w tym wszystkim i możecie napisać, która ozdoba Wam się najbardziej podobała z tych wszystkich, które zrobiłam. I mam nadzieję, że zrobię jeszcze dużo takich ozdób przed świętami i na przykład podaruję komuś yy, w prezencie na święta. No albo po prostu będą mi służyć tak jak dekoracja, jak te wszystkie inne ozdoby, które tutaj widzieliście. Yy, więc lajkujcie, komentujcie, która dekoracja Wam się najbardziej podobała. Wejdźcie na mojego Facebooka i zalajkujcie.
Zalajkujcie teraz, w opisie jest link. Klikacie, wchodzicie na Facebooka, lajkujecie i gotowe. Brawo dla Was, jeżeli tak zrobiliście. Dobra, ja już kończę ten odcinek. Do następnego razu. Cześć!